Jest mega zajebista pogoda. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć, bo tak naprawdę, znaczy mógłbym powiedzieć bardzo dużo, ale powiem coś, co jest bardzo istotne. Słuchajcie, jedziemy teraz właśnie do Krzysia Golonki, ambasadora projektu Vantago, no i też mojej książki Vantago, która oczywiście jest rewelacyjna. E, słuchajcie, w tą piękną pogodę będzie niespodzianka, bo dla Krzysia, do Krzysia przyjechało Dzień Dobry T V N. No i jedziemy teraz właśnie opowiedzieć i o Krzysiu, o projekcie, o tym, co robimy wspólnie i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, no myślę, że fajnie. W poniedziałku takie działanie. Ja jestem bardzo podekscytowany, zresztą jak zawsze, ja zawsze jestem podekscytowany. Mam nadzieję, że ty też jesteś podekscytowaną osobą, że cieszysz się z tego, co robisz. E, co jeszcze mogę powiedzieć? Słuchajcie, no zobaczymy, jak będzie po nagraniu, a tymczasem wskakujemy szybko na polak potrafi kropka p l, szukamy projekt Vantago i wspieramy książeczkę, no bo przecież jeszcze zostało bodajże jedenaście dni, mamy ponad piętnaście tysięcy troszkę, a do drugiego progu mamy mieć osiemnaście, także jedziemy z koksem. Muzyczka w górę i siabadaba.